Dobra, nie będziemy udawać, nie spotkaliśmy się tu dla ciastek, no tylko po to, żeby pogadać o tym, co możemy zmienić w tym mieście.
Dla kompotu.
No dobrze, no ale to co uważasz, że powinniśmy zmienić w tym mieście?
Trochę jest do zrobienia.
No Jarek, co ty byś zmienił? Powiedz.
No przede wszystkim dobrze by było zaktywizować młodych przedsiębiorców, wyjść do nich z jakąś inicjatywą, z pomocną dłonią, zaktywizować też firmy, które prężnie działają w Piotrkowie, po to, żeby oni wyszli z pomocną dłonią dla tych młodych przedsiębiorców, żeby objęli ich takim swoim dobrym słowem, jak aniołowie biznesu, prawda? Może coś takiego.
Czyli zaangażować miasto bardziej w działania na rzecz przedsiębiorców, czyli to, co mamy w programie, czyli takie na przykład zorganizowanie targów, pomoc w wysłaniu na targi międzynarodowe, tak żeby te nasze firmy zaczęły pokazywać się gdzieś dalej, a dzięki temu, jak one będą bogate, to i miasto będzie bogate, bo będą większe wpływy z tego tytułu do miasta.
Chociażby.
Słuchajcie, mi to się w ogóle marzy, żeby zrobić jednostkę przy Urzędzie Miasta, przy samorządzie, z taką grupą specjalistów, która nie tylko szukałaby i śledziła rynek i szukałaby potencjalnych inwestorów w mieście, ale byłaby też taką jednostką doradczą dla już istniejących przedsiębiorców.
Mhm.
A zresztą mamy tam chyba też w programie coś o swego rodzaju stowarzyszeniu, fundacji, tak?
Tak. No, jest pomysł na to, żeby powstał, znaczy Fundacja Inicjatywa dla Biznesu, to ona już jest. Natomiast no, fajnie by było, gdybyśmy powołali taką przy tej fundacji punkt, jakąś organizację, która by zrzeszała tych przedsiębiorców, wymiana doświadczeń pomiędzy nimi. No właśnie to, tak? I jadę gdzieś na targi, chcesz, możemy pojechać razem, miasto może zorganizować jakiś wyjazd wspólny, tak? Wiadomo, te koszty wtedy się rozbijają na więcej. Wiadomo, jako miasto dużo ma większe możliwości, jeśli chodzi o organizację tego typu działań. Myślę, że rolą miasta byłoby takie skupianie tego biznesu wokół miasta. Taka rada biznesu przy urzędzie, tak? Żeby też słuchać tych biznesmenów, bo oni naprawdę no, robią no widać, że wychodzi im działalność na rzecz swoją, więc myślę, że takie grono doradcze,
Żeby się podzielili swoim doświadczeniem.
Tak, tak.
tak, że takie grono doradcze przy prezydencie to jest no świetna sprawa, bo to są ludzie, którzy na żywo, codziennie realizują jakieś cele i mają świetne pomysły.
To są po prostu praktycy. To nie są
Dokładnie.
No tak, no ale
No, tak.
teoretycy, tylko to są praktycy.
trzeba też podkreślić, żeby ludzie, którzy z kolei nie prowadzą biznesu, a pracują u tych właścicieli tych firm, żeby się też niczego nie bali, bo jak zaczniemy promować ten biznes, zaczniemy współpracować, to pracownicy, którzy są w danych firmach, będą mieć tą świadomość, że firma rozrasta się.
No jeszcze lepiej.
Jak się rozrasta, buduje to wszystko,
Tak, tak.
Mhm.
to tak. I dobrze będzie mieć miasto, bo wpływy z podatków, coraz więcej będzie pracowników zainteresowanych pracą w jednej, drugiej, trzeciej, trzydziesiątej firmie, a to spowoduje, że konkurencyjność na rynku pracy w Piotrkowie nie będzie na poziomie najniższej krajowej, tylko zacznie się to zmieniać.
Tak, tak, tak.
I tutaj właśnie no, trzeba zacząć przede wszystkim myśleć o biznesie, ale osoby, które w tym biznesie pracują, są zwykłym, szeregowym pracownikiem, żeby mieli tę świadomość, że nie idziemy tylko, żeby pomóc właścicielom firm, żeby oni mieli coraz lepiej, ale będziemy mieli wszyscy lepiej.
Może należałoby wyjść z jakąś inicjatywą do przedsiębiorców, dać im jakiś profit, żeby oni po prostu młodych przedsiębiorców wzięli pod swoje skrzydła i im pomagali.
Nie, no pewnie, że tak.
No to na pewno takim mógł być teraz, tak rzucam na gorąco, karta przedsiębiorcy, tak, który by ewentualnie, tak jak jest karta mieszkańca, to zrobić kartę przedsiębiorcy, który by ewentualnie były jakieś dodatkowe z tytułu tego, że przedsiębiorca, nie wiem, daje jakieś ulgi, no to ma on też ulgi,
No dużo jest możliwości.
Dokładnie.
tak? Że jakby tutaj że to pobudza rynek, tak, w tym momencie. Na pewno uwaga przedsiębiorców, jak rozmawiam z przedsiębiorcami, jest taka, że no na rynku brakuje fachowców. Więc tutaj współpraca miasta, żeby zaangażowało się w szkolnictwo, czyli wykształcenie dobrych pracowników i żeby ta kadra była dostosowana, czyli to nauka dostosowana do rynku.
Tak.
Bo no obecnie, no niestety, ale zwracają uwagę przedsiębiorcy, że brakuje pewnych gałęzi, jeśli chodzi o szkolnictwo i no niestety szukają gdzieś dalej, tak?
Mamy to w punkcie przecież też w programie, właśnie między innymi to, żeby piotrkowskie szkoły współpracowały z przedsiębiorcami, by ci uczniowie mieli bardziej praktyczną naukę.
Tak. Tak, tak.
I też no nie możemy zapominać o Akademii, tak, Akademii Piotrkowskiej.
Uczenia. Oczywiście.
Że możemy zrobić z tego diament piotrkowski, a nie po prostu jakąś uczelnię, która sobie gdzieś tam z boku działa, tylko do tego jest potrzebna chęć współpracy ze strony samorządu.
Tak. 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 To ja uważam, że bardzo fajnym pomysłem mogłoby być zagospodarowanie tego starego kąpieliska.
I zrobienie z tego też atrakcji turystycznej, czyli że na przykład tego dawne kąpielisko w latach 80.
Ale tego kąpieliska, które było w latach 80., tam nawet się topiłem.
No, przecież ludzie doskonale to wspominają.
Bo tam jest taki fajny, tam jest świetny taki mostek, który można by odnowić, zrobić renowację, wokół zrobić zwykłą ścieżkę, bez żadnych nie wiadomo jakich kosztów, po prostu ją tylko wygospodarować odpowiednio. I nie wiem, zrobić taki kącik dla zakochanych, pary młode by przyjeżdżały robić zdjęcia sobie na tym mostku, no zrobić jaką taką, coś takiego ciekawego, nie?
Na pewno kojarzycie, jak był taki...
Jakieś lampy, ławeczki, coś takiego, nie? To była ciekawe.
Kojarzycie, jak był taki mały, byle jaki mostek na Pomie, jeszcze przed remontem? Tutaj przy tym kanale, który zasilał zbiornik wodny na Pomie, Starobrzacka, to
Mhm. Mhm.
Bo zaraz się pogubię.
tam cała ta podpórka, barierka była obwieszona w
Barierka.
W kłódkach, a to jest pomysł z tego miasta
kłódkach.
Wrocław.
Z Wrocławia.
Wrocław. I tam jest dla zakochanych.
Ale byle jaki mostek, a już przyciągał ludzi i tam naprawdę, sam jako nastolatek tam chodziłem przecież na spacery.
No ale to już moda przeszła, no. Ale tutaj przy Bugaju, na Bugaju, na tych też są na prądkach niektórych.
No i taki zrobić taką, nie?
Tak, tak.
Taką
Wzdłuż betonu.
Znaczy, to jest fajne, że to kiedyś funkcjonowało i w latach 80. i to sobie było. No to jest tak, jak Krystyna powiedziała, że można zagospodarować ten fragment tego terenu.
niedużymi kosztami, bo to tak.
Fakt faktem, że jest blisko trasa, która jest ruchliwą trasą, ale jedno z drugim nie wyklucza się, bo na zachodzie
I ja widzę, że
Tak, ale to można...
są plaże przy samych, powiedzmy, autostradach i też to jakoś funkcjonuje. Zresztą u nas tak samo.
Tak, i to można zrobić stosunkowo niedużymi kosztami.
dokładnie, bo to jest, wystarczy wykosić, wydzielić jakieś zwykłe ścieżki bez żadnych twardych kostek brukowych, tylko po prostu to gruntowa nawet ścieżka wokół, tak? Żeby nie było...
To bardziej kwestie porządkowe tak naprawdę.
Tak, tak.
No i może by się znalazł ten rower miejski, który tam pływał.
I zrobić z tego taki...
Ale miasto próbowało tam chyba jakiś program wdrożyć.
Z koszem.
Zdaje się, że było to objęte tym programem dzierżawy za złotówkę, ale chyba jakoś tak nieudolnie
Znaczy tak, to tam jest ta strefa ekonomiczna, ale piotrkowska, natomiast no, te tereny, z tego co wiem, one są mocno nierówne. I w planie zagospodarowania jest duża część terenów zielonych. I ewentualnie inwestorzy, którzy byliby zainteresowani, to dla nich jest ważniejsze, żeby więcej tych terenów było pod inwestycje.
pod inwestycje.
Natomiast no, z punktu widzenia naszego, że chcemy, żeby ten Bugaj był zielony, no to ta część zielona powinna być jak największa i tak jest to ustalone, więc tam no to bardziej, jeżeli byśmy mówili o inwestycjach, no to bardziej tak przyciągnąć jakiegoś przedsiębiorcę, który by chciał, nie wiem, jakąś restaurację tam postawić, jakieś
Tak.
Postawić na rekreację bardziej.
na rekreację, tak, taką typową działalność rekreacyjno-turystyczną.
A byliście po remoncie na tamie, na Zalewie Sulejowskim?
Byliśmy.
Byłem.
I tam jest taka nieduża scena
Nawet relacje robiłem.
Mhm.
takiej w formie żagla rozciągniętego.
Mhm.
To też jest jakiś pomysł i wtedy też chętnie by było przyciągnąć jakiegokolwiek inwestora, nawet w formie takiej obwoźnej, czy jak burgery ostatnio robią po prostu karierę niesamowitą, te traki, tak, food trucki, a jakby przynajmniej część imprez plenerowych tam można było przyjść.
Oczywiście. Mhm. Tak. Te traki tak zwane, food trucki, tak.
To jest świetne miejsce, to się
Mhm. Tak.
Ja wiem, że było
prosi o to.
Mhm.
zainteresowanie kilku osób, które znam, żeby tutaj właśnie nawet postawić, ale to właśnie musi być coś jeszcze dodatkowo, czyli impreza.
Tak, żeby, tak.
To, że mamy przykładowo Słoneczko, no ktoś nie zrobi tam biznesu dużego z tego względu, że wiedzą, że ludzie, którzy przychodzą, no przynoszą wszystkie rzeczy swoje.
Tak, tak.
No dlaczego?
To prawda.
Dlatego, że nie ma tam nic do tej pory.
Nie ma tej infrastruktury, tak.
Czyli jeśli ktoś ma cokolwiek zainwestować, robi badanie takiego jak gdyby rynku, nawet ograniczając się tutaj do tego terenu Słoneczka czy wokół Bugaja, no będzie stał i czekał, aż ktoś przyjdzie, tak? Więc to powinno być połączone tak, że o tym się mówi, żeby o tym było głośno, że coś powstaje, tak?
No pewnie, że tak, pewnie, że tak. I stosunkowo małymi kosztami, bo też mamy świadomość, że przecież ten zbiornik nie jest jakimś asem i nigdy nie zastąpi Zalewu Sulejowskiego.
Tak. Natomiast na pewno kolejnym elementem, który trzeba zrobić, to jest oczyszczenie tego zbiornika głównego, bo bez tego to tak naprawdę za chwilę nie będziemy mieli zbiornika, bo on zarasta i to w tempie takim naprawdę szybkim.
Tak, tak. Tak.
Więc pozyskanie środków, no ja już to mówię, już kilkakrotnie o tym mówiłam, z Wojewódzkiego Funduszu są na to środki, jest dotacja, tam do 60%. No to uważam, że to jest spore środki. Patrząc z punktu widzenia pieniędzy unijnych, to jeżeli powiemy jeszcze o środkach, które są zagospodarowane w ramach Krajowego Planu Odbudowy, no to tak naprawdę mówimy o dużych, o inwestycji, która nam się może samofinansować, bo wkład własny Wojewódzkiego Funduszu może być wkład do projektu unijnego, więc tutaj możemy łączyć te dwa zadania, więc tak naprawdę bez środków miasta możemy zrealizować jakąś kolejną inwestycję, więc
No.
Nie kredytując jej, tak, tak.
myślę, nie kredytując, tak. No.
Wiecie, co mi się marzy na Bugaju? Zrobienie takiego toru dla wakeboardzistów.
Mm.
Coś takiego jak jest na Mazurach albo...
No do mnie przyszli mieszkańcy i zaproponowali w kolejnym budżecie obywatelskim, żeby właśnie zagospodarować te betony, czyli zabezpieczyć, jakby tutaj sprawdzić, czy nadają się do reaktywacji, no i ewentualnie w ramach, tak, molo, tak, to stare molo takie.
Mówisz o molo, które miało być.
I ewentualnie tam zrobić taką przystań dla żaglówek, tylko nie takich Nie znam się technicznie, ale z tego, co mi mówili żeglarze, że tam są tych o niskim takim
Zanurzeniu.
Albo tak, o małym zanurzeniu, tak,
zanurzeniu, tak.
Mhm.
tak.
No kajaki praktycznie, no nic więcej, bo to zarasta.
I ludzie mówią, że mają te żaglówki, tylko oni no teraz po Zalewie Sulejowskim, bo nie mają tu możliwości zwodować tych żaglówek.
Ale nie, nie, nie.
Więc dla nich taki slim typowo dla żaglówek byłby takim naprawdę fajnym rozwiązaniem, a to by była atrakcja, bo taka żaglówka pływająca po Bugaju, wiem, że z dwa razy to się pokusili i pływali.
Tak, tak. Tak.
Więc od razu...
Ja osobiście pływałem na takiej malutkiej żaglóweczce.
O, no widzisz, no to jest...
Tutaj pływałeś?
Tak.
Patrz, a ja zawsze jeżdżę na Zalew Sulejowski.
Tak, no. No.
I ciągnę tam za każdym razem żaglówkę, a tutaj nie próbowałem.
Tak.
No zobacz, jak masz blisko.
I to też nie są, ja uważam, że nie będą duże koszty, bo no, ta ekspertyza wiadomo będzie kosztować, ale z tego co wiem, już zapaleńcy poprosili jakoś eksperta, który tego typu działania robi, znaczy tego typu ekspertyzy. No i to nie są faktycznie tak duże koszty, jak tutaj miasto mówiło na początku, więc myślę, że jest to do zrealizowania w ramach budżetu obywatelskiego. Na pewno taki projekt będziemy składać, bo to i wtedy niech mieszkańcy zdecydują, czy to jest dla nich.
No to prawda, tak. Czy jest na tyle dużo zainteresowanych żeglarzy, żeby chcieli tu się pobawić?
Tak. Dokładnie.
Oczami wyobraźni widzę ten las żaglówek i masztów przy Bugaju.
Aha. Tak.
Świetna perspektywa.
Tak.
Rowerki wodne. Bo to nie jest duży nakład, tak?
No ale Piotrków to nie tylko Bugaj, no nie oszukujmy się.
Wystarczy tylko miejsca przygotować na rowerki wodne i tyle. No ale...
Nie no, pewnie, no to co Darek mówisz, Piotrków to nie tylko Bugaj.
Tak.
No chociaż to jest tak naprawdę oczko w głowie mieszkańców.
No i każdy o tym mówi i tak naprawdę przez dziesięciolecia nic się nie zmieniło. Tak samo jak powiedzmy sprawa śmieci. Śmieci, które są segregowane przez mieszkańców i po jakimś czasie się dowiadujemy, że na przykład ci, którzy segregują, mają bonus w postaci 1 złotego. No to jest tak naprawdę nic. Ale osoby, które powiedzmy mieszkają w domkach jednorodzinnych, potrafią segregować. W blokach i blokowiskach czy kamienicach, czy tak naprawdę się opłaci segregować?
Nawet musimy segregować, bo...
Nie. Dlatego miasto tutaj do tej pory nic nie zrobiło. Przykładem na przykład i tutaj też kilkukrotnie składałem interpelację i nawet projekt do budżetu obywatelskiego, żeby przynajmniej w części osiedla Wyzwolenia zmieniło się, żeby te kontenery nie stały sobie pomiędzy samochodami, żeby coś powstało. To zostało jak gdyby odrzucone z tego względu, że wszyscy się oglądają, powiedzmy, czy to Urząd Miasta, czy TBS, na wspólnoty. Ale częścią też składowej wspólnoty jest miasto i TBS. Tutaj nie prowadziło się tak jakichś rozmów, że wszystko ma być przerzucone na wspólnoty. To też jest problem, który naprawdę jest do rozwiązania, tylko trzeba chcieć. Bo wiem, że swego czasu też Urząd Miasta dostał informację od firm, które chciały zrobić nowoczesne śmietniki Gdzie tak naprawdę mieszkańcy nie musieliby wchodzić do tych takich czy kontenerów, czy luźno stojących, tak,
Pergoli.
Mhm.
tylko to byłoby sobie zanurzone jak gdyby w ziemi. Skończylibyśmy z podrzucaniem jakichś dużych gabarytów, no ale to jest też, ktoś dostał pomysł i teraz dlaczego to nie jest prowadzone, no nie wiadomo.
No na pewno mało, tak.
Dlatego to jest kolejna taka rzecz, o której no warto byłoby porozmawiać, bo tym bardziej, jak mam duży kontakt powiedzmy z mieszkańcami osiedla Wyzwolenia, widzą, jak powstało nowe osiedle i bez względu na to, czy to jest dewelopera, czy też TBS-u. Odgrodzeni są ludzie na tych osiedlach i sobie inaczej żyją.
Mhm.
A w tej starej części Wyzwolenia, no niestety każdy co chce, to robi, przechodzi. Są akty wandalizmu, a tam nie ma czegoś takiego, bo są osiedla jak gdyby zamknięte i ludzie widzą z tej starszej części osiedla, że jest inny jak gdyby świat.
Bo mają poczucie, że to jest część wspólna, wiesz?
Wystarczy przejść na drugą stronę Broniewskiego i jesteśmy w innym świecie. I tak naprawdę no, jest dużo rzeczy, które ludzie zauważają, czyli mieszkańcy, a nie widzi tego ktoś inny, kto o tym decyduje i powinien tak naprawdę słuchać mieszkańców. I myślę, że no po to jesteśmy tutaj tą grupą i po to będziemy szli do tych wyborów, żeby zmienić to nastawienie. No, my wiemy, tak? A czy inni wiedzą, to tego...
Ty w ogóle ruszyłeś bardzo, bardzo poważny temat, bo to w jednym wątku jest kilka poważnych tematów. Jedno to jest temat eko i tego, że no, powinniśmy dużo, dużo bardziej zaangażować się jako samorząd i nie tylko w ekoedukację, ale w ogóle w różnego rodzaju programy eko. A drugi temat to jest jakby ta świadomość mieszkańców. Mieszkańcy, którzy mają poczucie, że nie są słuchani, nie będą się angażowali. Po prostu. Im nie będzie, tak jak mówisz o nowych osiedlach i tam mają poczucie, że to jest część wspólna.
Dokładnie.
Mieszkanie mieszkaniem, ale reszta jest częścią wspólną i tam o to dbają. Natomiast na tych wielu, zajmuje to większość terenu Piotrkowa, te wiele starych blokowisk, osiedli, tak? Tam mieszkańcy nie mają poczucia części wspólnej. Oni nie czują potrzeby dbania o to jako część społeczeństwa, bo nigdy nie byli traktowani właściwie po obywatelsku i po społeczeństwu.
No tak, no.
Wiecie, jak ostatnio rozmawialiśmy o tej ankiecie też, którą robiliśmy w internecie, jak 85% ludzi mówi, mieszkańców Piotrkowa mówi, że nie ma żadnego wpływu na decyzje podejmowane przez samorząd, no to przecież to jest coś strasznego. Skoro 85% ludzi nie ma wpływu, to o co oni mają się starać?
No tak, no widać to było ewidentnie w budżecie obywatelskim ostatnim rozdaniu.
Tak, tak.
Ludzie w ogóle nie poskładali Wniosków. Tak naprawdę wniosek był w okręgu drugim, w obwodzie dawnym drugim. To był tylko jeden mój, który złożyliśmy jako osiedle Wierzeje i na Jeziornej remont placu zabaw, to jest ta nawierzchni, a drugi złożyliśmy jako do budżetu obywatelskiego ogólnomiejski, który, jeśli chodzi o tę rewitalizację zbiornika Bugaj i tam te pomosty dla mieszkańców, dla wędkarzy, tak?
Tak, tak, tak. Rewitalizacja zbiornika Bugaj, tak.
I to jest właśnie.
Ale wiecie co, ja nie mam za złe mieszkańcom.
No też nie, no bo
Bo to po prostu na początku trzeba jakby dać im to poczucie, że to oni budują nasze miasto i oni decydują właśnie.
decydują, tak. Tak. A ja na przykład miałam, udało się to przeforsować, że są takie małe granty dla takich małych inicjatyw, ale ja uważam, że dzielenie tego jako na zadania infrastruktury to są zadania własne gminy i tak naprawdę budżet obywatelski to powinno być coś innego.
Bo...
Coś innego.
Nie wiem, jakieś wydarzenie kulturalne super
Ale
No
zrobione, tak?
oczywiście,
u nas jest to
Czy,
pewnie, że tak.
odrzucane, no bo to nie.
no to właśnie, że
Dlatego wprowadziliśmy też
Jest to budżet obywatelski tylko z nazwy.
tak.
nowość i to są też te takie furtki, które pozwalały na to, że możemy z tego budżetu remontować szkoły, bieżnie, niebieżnie, gdzie tym powinien się zajmować samorząd.
Tak.
I na przykład tutaj, co Krystyna powiedziała, że w drugim okręgu było coś przyjęte, ja złożyłem właśnie w sprawie tych śmietników, bo z tych 350 tysięcy złotych można było wybudować ładnych 10 takich śmietników, które by zmieniły też to osiedle. Zupełnie inaczej by wyglądały, nowoczesne śmietniki. A nie przyjęto dlaczego? Dlatego, że jednym elementem z wyposażenia tych pergoli śmietnikowych był czytnik, że tylko mieszkańcy mogą. Musi być to ogólnodostępne.
Ogólnodostępny.
Tak, tak.
Bo my jako radni musimy zmienić sam regulamin, bo on zawiera tyle błędów, że my zamknęliśmy jako radni, czy radni lat temu 8 zamknęli wielu, wielu pomysłom drzwi, bo nie można.
Ale idąc tym tropem,
I w tym też się do tej pory opierało właśnie miasto, że nie możemy, bo jest regulamin, nie pozwala na to.
ale to, Darku, to kryterium dostępności, jak się ma do tego, gdzie mamy w budżecie obywatelskim projekty skierowane tylko dla właścicieli na przykład tych ogródków działkowych, prawda?
Czy szkół, tak?
Czytałem wiele komentarzy, jest to kontrowersyjne, mieszkańcy mają jakby za złe, że pewne finanse są skierowane tylko dla określonej grupy, prawda,
Mhm, mhm.
Mhm, docelowo,
mieszkańców.
Tak, tak, tak.
tak?
Ja nie mam nic do działkowców, bardzo ich lubię, bo wielu mam przyjaciół, którzy też mają swoje ogródki działkowe, ale wydaje się to troszeczkę niesprawiedliwe, prawda?
Tak. Mhm. Czyli ten budżet obywatelski z pewnością, regulamin tego budżetu powinien być zmodyfikowany.
Musimy przejrzeć, jeśli będziemy w Radzie, to trzeba to sprawdzić, bo to już po pierwsze straciło sens i zainteresowanie mieszkańców, a to powinno być jedną z rzeczy, na którą mają wpływ.
To jest jedno. Tak, tak. Ale to jest jedno, a drugie to jest dwa tematy. Jeden temat to budżet obywatelski. Wiecie co, do tej pory Dzieją się różne rzeczy. Czy w zakresie budżetu obywatelskiego, czy jakichś imprez masowych, różne rzeczy, tylko mieszkańcy w Piotrkowie po prostu o tym nie wiedzą.
O tym nie wiedzą. Dokładnie.
Słuchajcie, no to co Krysiu mówiłaś, jak poszły dwa projekty w ramach całego budżetu, no to przecież co to jest?
Tak. Tak.
A gdzie są te pieniądze, które powinny być zrealizowane?
I to jest kolejna rzecz, ale
To też jest.
Mhm.
jakby promocja wszystkiego, co dzieje się w ramach samorządu, jest mega ważna.
Tak. A słuchajcie, tak prosta rzecz jak aplikacja push-upy, które by informowały mieszkańców o wszelkich rodzaju, nie wiem, imprezach kulturalnych, wydarzeniach, zagrożeniach, jakie są.
Tak, tak.
Prosta sprawa, tak?
Wystarczy aplikację stworzyć.
To nie są, wystarczy aplikacja.
Powiedziałaś o małych grantach. Mi na sercu bardzo leży i bardzo bym chciał, oczywiście przy szerokiej promocji, wydaje mi się, że to jest naprawdę fajny temat, mikrogranty.
Mhm. Tak.
Słuchajcie, działamy charytatywnie. Darek też doskonale zna wiele tych organizacji pozarządowych, czy
Mhm.
Ale nie dostaję mikrograntów, więc nie znam tego, nawet nie podejmuję tematu, bo wiem, że jestem na przegranej.
charytatywnych, czy harcerskich i tak dalej. Nie, nie, ale znasz te organizacje, zobacz.
A dlaczego? Dlatego, że jestem w Radzie Miasta, mam swoje zdanie, a to nie zawsze się podoba.
Tak, ale nie o to mi chodzi. Wiesz, chodzi mi o to, to jest jedno, ale chodzi mi o to, że mnóstwo tych organizacji ma wiele świetnych pomysłów.
Oczywiście, bo
Dokładnie. Czy kluby motoryzacyjne, czy kluby sportowe mają naprawdę mnóstwo pomysłów, tylko no, przepraszam, ale jak oni i tak już mnóstwo robią dla naszej małej społeczności, a jeszcze do tego mają dodatkowo dokładać, to nie są duże kwoty.
Mhm.
Mikrogranty mogą być po 5-10 tysięcy, to wystarczy, a dla małej organizacji czy osoby prywatnej to jest naprawdę kupa pieniędzy, dzięki której mogą coś zrobić.
poświęcają swój czas.
Dlatego ja uważam, że przy jakby urzędzie powinna powstać komórka, która by wspierała stowarzyszenia i na przykład pomagała im przy pisaniu projektów, grantów, przy
My to mamy jako jeden z punktów.
Zdecydowanie.
pisaniu grantów, na przykład w Witkacu z Urzędu Marszałkowskiego są granty, od wojewody są granty. Więc w tym momencie to naprawdę jest dobry pomysł na jakiś tam kolejny element, który byśmy zrealizowali.